S U V y i crossovery są wszędzie. Nie ma marki, która nie miałaby ich w ofercie. Niedawno nagrałam wideo o tym, dlaczego nie warto kupić S U V a i wiele osób zgodziło się ze mną. Samochody o tej linii są duże i ciężkie, a nie dają wiele w zamian. A gdyby tak zrobić coś naprawdę niedużego, zapraszam na dziesięć rzeczy, które trzeba wiedzieć o Volkswagenie T-Cross.
T-Cross to najmniejszy S U V w ofercie Volkswagena. Jest o dwanaście centymetrów krótszy od T-Roca, ale dłuższy i wyższy od Polo. Model Polo wspominam tu nieprzypadkowo. Jeszcze do niedawna w ofercie marki dostępna była też wersja Polo Cross, czyli miejskie autko o podniesionej linii. T-Cross też wiele dzieli z Polo, chociaż moim zdaniem wygląda mniej nudno. Według producenta ma być wyjątkowo pakownym samochodem, którym wygodnie może podróżować nawet pięć osób.
Wewnątrz wszystkie Volkswageny wyglądają znajomo, bo wygląd wnętrza jest podobny we wszystkich modelach. Oczywiście nowy Touareg ma bardziej zaawansowany system inforozrywki, ale tutaj nie można narzekać. Można wybrać T-Crossa z Active Info Display, czyli wyświetlaczem, którego wygląd można dopasować do potrzeb kierowcy.
Jeśli Twój telefon można ładować indukcyjnie, to świetnie. Starsze modele można ładować przez złącze U S B. Można ich mieć w samochodzie nawet cztery. Nikt nie będzie narzekać na wyczerpaną baterię w telefonie czy tablecie. Z przodu jest też wejście dwunastowoltowe. Jak zawsze przyglądam się schowkom. T-Cross ma duże kieszenie w drzwiach, mieści się tu litrowa butelka. W podłokietniku nie ma dużo miejsca, ale można tam wrzucić klucze czy paczkę chusteczek. Z przodu przy szybie jest też wgłębienie na drobiazgi. Przed pasażerem kolejny schowek średnich rozmiarów. Można też mieć szufladę pod fotelem pasażera.
Problemem wielu crossoverów jest kiepska widoczność. T-Cross do nich nie należy. A to dla mnie jedna z ważniejszych cech samochodu. Jeśli muszę się kręcić na boki, wyglądać na każdą stronę, to nie mam przyjemności z jazdy. Pod tym względem jest dobrze. Słupki A nie zasłaniają widoku, a T-Crossem jeździłam po kompletnie obcych, krętych, wąskich drogach. Na kanapie dwa isofiksy na zewnętrznych siedzeniach. Jest też isofix na siedzeniu pasażera z przodu. Teoretycznie możesz wozić tym samochodem trójkę dzieci. Troje dorosłych z tyłu to raczej pasażerowie na krótki dystans, powiedzmy do przejechania spod teatru na kolację, ale raczej nie na dłuższą trasę. Ja mam metr sześćdziesiąt wzrostu, ale wszyscy na świecie poza moją mamą są ode mnie wyżsi, więc nie planowałabym tu wieźć trojga moich znajomych nad morze. Dwoje już prędzej, chociaż do tego wrócę za chwilę. Aha, nie ma podłokietnika.
T-Cross ma przesuwaną kanapę, dzięki czemu powierzchnia bagażnika może wynosić między trzysta osiemdziesiąt pięć a czterysta pięćdziesiąt pięć litrów. Tylko że te wyjściowe trzysta osiemdziesiąt pięć litrów liczone jest razem z powierzchnią pod podłogą. W Polsce T-Cross dostępny będzie tylko z zestawem naprawczym, żadnych kół dojazdowych. Kanapa jest dzielona w proporcji sześćdziesiąt do czterdziestu. Po jej częściowym lub całkowitym złożeniu można tu sporo spakować. Są dwa haczyki na zakupy i uchwyty do zamocowania ekspanderów. Bardzo rozsądnie. Niestety nie ma otwierania i zamykania gestem, ale to nie ten segment.
Jeśli jeszcze nie sprawdziliście, z jakimi silnikami oferowany jest T-Cross, to teraz się zacznie. Na początku samochód będzie oferowany tylko z dwoma wariantami silnika litrowego o mocy dziewięćdziesięciu pięciu lub stu piętnastu koni mechanicznych. To nie jest dużo. Ale spójrzmy na to tak. Myślę, że nikt nie zakłada, że to będzie samochód na trasy. Docelowo pojawią się diesel jeden sześć i benzyna jeden pięć, ale Volkswagen Polska nie przewiduje w tym roku innych silników niż jeden zero T S I. Litrowy, stupiętnastokonny silnik to niewiele. Do miasta wystarczy, do jazdy obwodnicą czy autostradą poniekąd też, jeśli samochód nie będzie załadowany po dach. Co za tym idzie, kiedy mówiłam o wożeniu przyjaciół z tyłu, po mieście jak najbardziej, ale na wakacje jedźcie osobno. T-Cross jest poprawny, niewybitny, ale nie koszmarny. Nic nie przeszkadza mi w jeździe, nic jej nie utrudnia, jak kiepska widoczność czy niewygodne fotele. Przy okazji jest regulacja podparcia odcinka lędźwiowego. Wspominam o tym, bo pod moim materiałem o suwach wielu moich odbiorców przyznało się do problemów z kręgosłupem. Ja też je mam.
Coraz więcej systemów, które kiedyś były elementem wyposażenia najwyższych wersji naprawdę luksusowych modeli, pojawia się w miejskich samochodach. T-Cross seryjnie wyposażony jest w system pre-crash chroniący pasażerów przed skutkami zderzenia oraz w system monitorowania martwego pola, ten chyba znacie, z asystentem wyjazdu z miejsca parkingowego. To ostatnie to inna nazwa systemu ostrzegania przed ruchem poprzecznym. Aha, jest też kamera cofania dająca obraz o dużej rozdzielczości. Na Instagramie padło pytanie o to, czy T-Cross wyposażono w adaptacyjne światła L E D. Nie do końca. To znaczy, są opcjonalne L E D y z przodu i standardowe z tyłu, a światła z przodu mogą automatycznie przełączać się na światła drogowe czy mijania. Ta opcja nazywa się Light Assist. W Volkswagenie Golfie można mieć Dynamic Light Assist, czyli coś bardziej zaawansowanego.
Jest coś jeszcze, apka mobilna. Tak, trochę wyśmiewałam się ze specjalnej aplikacji w Volkswagenie App G T I, ale tutaj nie ma zdublowanego obrotomierza, tylko coś naprawdę przydatnego. Zacznijmy od tego, że aplikacja będzie Cię informować o tym, czy wszystko ok z samochodem. Ciśnieniem w oponach, nadchodzące przeglądy, powiadomienia o problemach. Wszystko masz w aplikacji. Możesz też prosto z niej zadzwonić do ulubionego serwisu i umówić się na wizytę. Ale to jest nic.
Jest też historia podróży, ale przecież wiesz, dokąd jeździsz, prawda? Tak, ale może chcesz wiedzieć, ile dokładnie kosztuje cię wyjazd nie do najbliższego centrum handlowego, tylko do tego, które wolisz, a jest trochę dalej. Aplikacja policzy cenę paliwa zużytego na podróż, poda dokładną odległość i odtworzy trasę. Chcesz się nauczyć jeździć bardziej eko, ale nie wiesz jak? Jeśli uruchomisz tę opcję, system będzie oceniać, jak często i jak mocno przyspieszasz i hamujesz, na którym biegu jedziesz i na tej podstawie pogratuluje dobrych nawyków albo zasugeruje ich zmianę. Jeśli lubisz rywalizację, możesz też porównywać swoje osiągnięcia z innymi kierowcami samochodów marki Volkswagen, którzy korzystają z aplikacji. Może się okazać, że twoje wyniki spalania na podobnej trasie są o parę procent lepsze niż sąsiada, a na jednym baku robisz dzięki temu dodatkowe kilometry. To klasyczny przykład grywalizacji życia codziennego, ale o wiele bardziej satysfakcjonujący niż uprawa roślinki na ekranie samochodu.
Patrząc na tę aplikację i słuchając, co ma o niej do powiedzenia zespół odpowiedzialny za nią, mam wrażenie, że jest planowany kolejny etap jej rozwoju. Nie zdziwiłabym się, gdyby docelowo dobre wyniki z aplikacji mogły się przełożyć na przykład na zniżki na ubezpieczenie czy darmowego hot doga na Twojej ulubionej stacji. I prawdę mówiąc, nie czułabym się z tym źle. Może wolałabym falafel od hot doga. Mimo całej tej muskularnej sylwetki, T-Cross to zwierzę miejskie. Oferowane jest tylko z napędem na przednią oś i nie ma planów wprowadzenia wersji z napędem na wszystkie koła. Jeśli chcesz taplać się w błocie, polecam Suzuki Jimny. Tutaj celem jest komfortowe poruszanie się na stałej trasie, dom, praca, szkoła, zakupy. Temu służy dobra widoczność, szeroko otwierające się drzwi, duży bagażnik i systemy bezpieczeństwa. To może być samochód dla rodziny dwa plus dwa, o ile nie planujecie corocznych wypadów w Alpy i do Chorwacji. Chyba że samolotem.
A co ty sądzisz o miejskich crossoverach? Chwilowy trend czy przyszłość? Planujesz zakup samochodu z tego segmentu? Jaki model? Daj mi znać w komentarzu. Nie zapomnij ocenić mojego wideo. Zasubskrybuj mój kanał i naciśnij dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych testach. Dzięki i do zobaczenia!